Witam Państwa w nowym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Marcin Kozłowski. Szanowny Panie Stanisławie, dziś mam pytanie odnośnie służb specjalnych. Opowiadał Pan kiedyś o rywalizacji, tudzież swojego rodzaju wojnie między SB a WSI, której skutkiem była śmierć Jerzego Popiełuszki. Słyszałem kiedyś na studiach od wykładowcy, że w Rosji podobna rywalizacja miała miejsce między GRU a FSB, z tą różnicą, że trup tam ścielił się gęsto. Może pan orientuje się w tym temacie albo zna jakieś tytuły książek dotyczących tej konfrontacji. Niestety nie mogę pańskiej ciekawości zaspokoić, jeśli chodzi o te wojny między GRU i FSB. Natomiast no, dosyć dobrze pamiętam właściwie ten konflikt między Służbą Bezpieczeństwa a wojskowym wywiadem. Jeszcze wtedy nie nazywał się on WSI, tylko zwyczajnie wywiad wojskowy. No i śmierć Jerzego Popiełuszki nie była, była jak gdyby takim spektakularnym początkiem tej wojny. Bo chodziło o to, kto będzie, już tam bezpieczniacy coś musieli wiedzieć, w jakim kierunku tu Związek Sowiecki pójdzie, że będzie próbował ucieczki do przodu, to znaczy proponowania Amerykanom nowego porządku politycznego w Europie, który by zastąpił porządek jałtański. No i z ich punktu widzenia istotne było bardzo, kto ten porządek nowy będzie, jeśli do niego dojdzie, będzie instalował w Polsce. No i dlatego trzeba było potencjalnego przeciwnika wyeliminować i śmierć księdza Jerzego Popiełuszki to był jak gdyby taki spektakularny początek tej wojny. A ona się zakończyła w maju 1985 roku zdymisjowaniem ze wszystkich stanowisk partyjnych i państwowych generała Mirosława Milewskiego, co oznaczało sromotną porażkę, rozgromienie Służby Bezpieczeństwa przez wywiad wojskowy. No i w rezultacie wywiad wojskowy projektuje, przeprowadza transformację ustrojową w Polsce, przechodząc przez tę transformację w szyku zwartym i funkcjonując aż do dzisiaj, mimo formalnej likwidacji w 2006 roku. Drugie pytanie. Czy w innych państwach bloku wschodniego również mogło dojść do takich nieporozumień między służbami? Czy może wszystko jest zakryte mgłą tajemnicy? No jest zakryte mgłą tajemnicy. Ja, wie pan, aż takim tutaj nie dysponuję takim aparatem wywiadowczym, żeby takie rzeczy wiedzieć na pewno, a tamci się nie chwalą tym. To można tylko dedukować z, że tak powiem, takich wydarzeń konkludentnych. Trzecie. Jak definiuje pan pojęcie stare kiejkuty? Chodzi tu o wszystkie tajne służby, czy tylko o WSI? No raczej o WSI. Tam niektórzy mają do mnie pretensje, że stare Kiejkuty, tam na Mazurach taka miejscowość się nazywa, tam jest ośrodek słuchania wywiadu, ale cywilnego. No więc, ale to mnie to nie dlatego tego używam, bo to, a stare Kiejkuty to mi pasują, <laughs> że tak powiem retorycznie. Pan Szamajanan ma okutasi, ale się pan nazywa pięknie. Kochany panie Stanisławie, nasz Sifu, który intelektualnymi kopniakami rozwala GW i TVN. Dziękuję za poprzednie odpowiedzi. Ach, zawsze czekam z wypiekami, aż będzie cykiel, w którym trafię na moje pytania. Mam kilka kolejnych. Szanowny panie, czy ludzie mądrzy są głupi, a głupi mądrzy? Taki skrót myślowy. Chodzi o to, że ludzie uważani za głupich przez inteligencję, czyli słabiej wykształceni, prości, nie są tak odporni na argumenty tak zwane prawicowe. Potrafią zrozumieć świat i mechanizmy, szanują wartości i Kościół, a ci wielce wykształceni są takie zakute lewackie łby. No jest coś na rzeczy. Jest takie góralskie przysłowie. Baca mówi, takiście panie uczony, takiście uczony, a ja ze głupi. Więc rzeczywiście ludzie, znaczy są dwa rodzaje ciemnoty, bym tak powiedział. Jedna to jest ciemnota oświecona, która uważa, że jest oświecona właśnie, że nie jest ciemnotą. I już jest odporna na wszelkie argumenty, bo wszystko wie najlepiej. Natomiast ciemnota ta zwyczajna, nieoświecona, wie, że jest ciemnotą i jest ciekawa świata na ogół, jest podatna na różne argumenty, bo właśnie dlatego, że je tam analizuje sobie po swojemu, według kryteriów zdroworozsądkowych. Dlatego rzeczywiście coś jest na rzeczy. Szanowny, a to już było. Drugie pytanie. Ostatnio zasłyszałem kolejne piękne stwierdzenia z pana ust.
Kojtusy. Wiemy, co to znaczy, ale skąd się to wzięło? Skąd dodawanie U na końcu nazwisk, na przykład Donaldu Tusku? Świetne zresztą. No, to akurat nie ja wymyśliłem, tylko wymyślił pan minister Ziobro kiedyś na konferencji prasowej tam o Donaldzie Tusku mówił i użył tego sformułowania, że tak z rozpędu, że Donaldu Tusku coś tam, coś tam. Natomiast kojtusy, no wiadomo, to tak. Trzecie pytanie. A tu takie moje osobiste pytanie, takie lokalno-patriotyczne. Był pan kiedyś w Wągrowcu? Jeśli tak, ma pan może jakieś wspomnienie lub ciekawostki w związku z naszym Jakubowym Grodem? W 2016 był u nas Janusz Korwin-Mikke i wtedy też wspominał, że przed 25 laty był i bardzo dobrze i miło pamięta. Mam nadzieję, że po pandemii może nasz lokalny klub Konfederacji zrobi spotkanie z bardzo ciekawym człowiekiem. Serdecznie pozdrawiam. No, ja nie przypominam sobie, żebym był w Wągrowcu. Natomiast no, z Wągrowca pochodził Stanisław Przybyszewski, który w swoim czasie był bardzo tutaj głośnym, nie tylko w Polsce, ale i w Europie nawet, zwłaszcza w Niemczech, pisarzem. No i tam bardzo też był ceniony za umiejętne granie, znaczy osobliwe takie granie Chopina. Pan ten Stanisław Przybyszewski, to <laughs> człowiek taki, można powiedzieć, perwersyjny, pijak oczywiście i tak dalej, ale kiedyś miał taki odczyt dla młodych panienek, no i opisywał im między innymi, jak wygląda fallus szatana, że jest zaopatrzony w takie haczyki w kształcie harpunów, no i jest zimny jak lód. Także taki to był Stanisław Przybyszewski, on pochodził z Wągrowca właśnie. Wiktor Sisi Chicheł. Szanowny panie Stanisławie, czy Polski Obóz Narodowy odzyska jeszcze kiedyś prym wśród stronnictw politycznych, tak jak w międzywojniu będzie stanowił rząd dusz, a może i przejmie władzę, zaprowadzając nas ku wielkiej Polsce? Jakie ma pan rady dla młodych narodowców? Pozdrawiam serdecznie. Nie wiem, jak będzie. To nie mam żadnych zdolności profetycznych. Szanse ma oczywiście, ale jednej rady bym udzielił młodym narodowcom, żeby oparli się pokusie pójścia w kierunku socjalizmu, żeby nie stali się narodowymi socjalistami. To tylko tyle bym im radził. Reszta to sami wiedzą, co trzeba robić. Pan Michał Chodorkowski, oj, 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 demaskujące komerarze, panie Stanisławie, z nowym godom. No dziękuję bardzo. Tu nadaje Chodorkowski, tym razem z Norylska, gdzie nająłem się do pracy jako kierowca spychacza. Konkretnie jestem odpowiedzialny za utrzymanie zimowej drogi do Dudinki. W Norylsku przez cały czas czuję się metaliczny posmak w ustach, za to ludzie są tu bardzo mili. Jeżdżąc na spychaczu mam warunki do głębokich przemyśleń, które zaowocowały następującymi pytaniami. Pierwsze, czy Arktyka ze względu na złoża ropy i gazu może stać się w niedalekiej przyszłości areną rywalizacji dla światowych mocarstw niczym Bliski Wschód? Oczywiście już teraz chyba jest przedmiotem rywalizacji. Drugie pytanie. Globaliści chcą nas zresetować. Jak się nie dać? Czy mamy się organizować? Czy lepiej wydawać pieniądze, bo i tak się zdewaluują, czy wręcz przeciwnie, odkładać na gorsze czasy? Czy robić zapasy wody, żywności i leków? A może nie zaprzątać sobie głowy przyszłością, tylko żyć z dnia na dzień, jak ludzie z Norylska? No, to nie jest zły sposób na życie, który wybrali ludzie z Norylska, jeśli rzeczywiście <laughs> tak jest, jak pan mówi. Wie pan, i tak się wszystkiego nie przewidzi. Owszem, trzeba tam się zabezpieczyć na wypadek jakichś niespodzianek, ale no, ja bym zapasów żywności i wody nie robił, bo proszę zwrócić uwagę, że tylko niektóre sektory gospodarcze są demolowane. Inne nie są demolowane, no z wyjątkiem rolnictwa, ale to nie ze względu na chęć zagłodzenia nas tutaj, tylko myślę, że z innych przyczyn, a pretekstem jest ustawa o ochronie zwierząt. Trzecie pytanie. Co pana najbardziej rozwesela, a co wyjątkowo rozdrażnia? No to <laughs> rozweselają mnie trafne takie i złośliwe komentarze, na przykład z których słynął Janusz Szpotański. No to jak się czyta jego te nieśmiertelne poematy, na przykład Caryca i Zwierciadło, to no bardzo to jest rozweselające, jednocześnie poważne. A co wyjątkowo rozdrażnia? No takie Napuszone deklaracje takich patetycznych durniów. To mnie rozdrażnia, bo to no, w Polsce niestety patetyczny dureń jest bardzo ceniony. Często uwodzi mnóstwo obywateli. No to niedobrze, ale to mnie rozdrażnia właśnie. Pani Diana Asnyk. Nasz rumiany jak jabłuszko, panie Stanisławie, na wstępie życzę, aby w wieku 90 lat był pan co najmniej w tak dobrej kondycji jak George Soros. No, dziękuję bardzo. Nie wiem, czy dożyję 90 lat, ale no, chciałbym być w sprawności fizycznej i umysłowej w tym wieku. A oto moje pytania. Czego nauczył pana miniony rok 2020? Czy jakieś spostrzeżenie było szczególnie cenne dla zrozumienia otaczającego świata? Czy czegoś nowego dowiedział się pan o Polakach? Władimir Władimirowicz Putin w noworocznym orędziu mówił do swoich rodaków, że był to trudny rok, ale Rosjanie przeszli go z godnością. A jak oceniłby pan kondycję moralną Polaków w tym niełatwym czasie? No, nie wiem, jak Rosjanie go przeszli, a co miał Władimir Władimirowicz powiedzieć, że niegodnie go przeszli? No jasne, że z godnością. Wszystko, Rosjanie przez wszystko przechodzą z godnością, także tu i przez 2020 rok też przechodzili. Natomiast mówiąc tak już serio, to kondycję moralną Polaków w tym niełatwym czasie, bo mam uczucia mieszane, dlatego że no, coraz większa część naszego społeczeństwa dała dowód daleko idącego konformizmu. Aż to, no, mówi się, że Polacy to indywidualiści i tam przywiązani do wolności. Okazało się, że nie wszyscy. Niektóre środowiska dały dowód daleko posuniętego konformizmu. Drugie pytanie. Wyobraźmy sobie, że jest pan najwyższym dygnitarzem Rady Królewskiej Korony Królestwa Polskiego i może pan dobrać sobie trzech współpracowników. Kogo zaprasza pan do współpracy? O, trudne pytanie, nie zastanawiałem się nad tym i bardzo trudno mi tak o z marszu na to odpowiedzieć. To musiałbym się głęboko namyślić nad tym, zwłaszcza no, jako najwyższy dygnitarz. No to zależy, czy byłbym dygnitarzem najwyższym tylko formalnie, czy rzeczywiście miałbym dużą władzę. No to od tego zależy też dobór takich współpracowników. Trzecie pytanie. Zauważyłam że niektórzy pana zwolennicy to single. Może trzeba stworzyć klub samotnych serc pod patronatem Stanisława Michalkiewicza. No, nie wiem, na czym by polegał taki mój patronat. Może by to było dla mnie jakieś kłopotliwe. Natomiast nie mam nic przeciwko temu, żeby moi zwolennicy, single czy nie single, stwarzali jakieś kluby, zwłaszcza w celach dyskusyjnych, żeby tutaj zainspirowani na przykład jakimiś moimi spostrzeżeniami czy coś, żeby tak sobie je przy wódeczce nawet na spokojnej atmosferze przedyskutowali. I z tym takim pięknym życzeniem, tym pięknym życzeniem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi i żegnam się z Państwem aż do następnego cykielu.